Cześć, witajcie. Kolejny raz jesteśmy u Mariusza. Za chwilę go zapytam, jakie są jego obserwacje po moich ostatnich zaleceniach. Mariusz, ostatni raz widzieliśmy się tuż przed kwitnieniem. Zaleciłem Ci stosowanie dwóch moich produktów, Antifal i Agrimax, w celu biostymulacji pąka kwiatowego, ale wiem, że nawiedziły Cię przymrozki. Powiedz, jakie są Twoje obserwacje po zastosowaniu tych dwóch produktów?
Tak jak zaproponowałeś, zastosowałem Agrimax i produkt giberlinowy. Dwa razy taki zabieg był zastosowany. Na razie widać, że zawiązki się utrzymują, różnicują, ale na razie opadu jeszcze nie ma. No, widać, że zawiązki zostały. Zobaczymy po opadzie czerwcowym.
Dokładnie, no jeszcze mamy maj, więc do opadu czerwcowego jeszcze chwila czasu, więc będziemy obserwować. Natomiast faktycznie teraz należy przejść do kolejnego etapu budowania jakościowego plonu. Jak wiesz, na tym etapie, by budować prawidłowo owoc, bardzo ważny jest szybko, szybko przyswajalny wapń, który będzie budował silne ściany komórkowe, przez co owoc będzie później jędrniejszy i lepiej się będzie przechowywał.
Zgadza się, masz rację. Tu akurat jesteśmy w odmianie Szampion, która jest podatna na gorzką plamistość podskórną, także warto stosować.
Jesteś, tak jak mówisz, zadowolony z tych moich produktów, które stosowałeś wcześniej. Teraz zalecę Ci kolejne, które są istotne na ten moment. Pierwszy to Agrical, który ma w swoim składzie przede wszystkim 198 gramów wapnia w postaci soli, które będą szybko transportowały się do zawiązka. Oprócz tego Agrical jest wzbogacony o żele krzemowe, które będą podnosiły efektywność działania wapnia. A jedną z ważniejszych rzeczy to są kwasy humusowe, które są naturalnym chelatem, dzięki czemu wapń będzie skuteczniej dostarczał, przenosił się do zawiązka i zawiązek będzie prawidłowo odżywiony wapniem. Ale wapń to nie wszystko, bo kolejnym bardzo ważnym elementem, który zapominają sadownicy, są mikroelementy, które będą istotne przy budowie owocu, a brak chociażby jednego mikroelementu znacząco wpływa później na pogorszenie jakości, jak i ilości plonu, a szczególnie w momencie, kiedy będzie opad czerwcowy, będzie się zaznaczało to, że źle wykarmione zawiązki będą spadały na ziemię. Tak więc zalecam Ci zastosowanie Agrisolu F, który w swoim składzie zawiera kluczowe mikroelementy takie jak bor, cynk, mangan, molibden, miedź.
Dodatkowo zawiera też tytan i siarkę, które działają fitosanitarnie. Będą one silnie odżywiały zawiązek, który później powinien utrzymać się prawidłowo na drzewie. Dzięki, Mariusz, za wizytę.
Proszę.
Następnym razem przyjadę po opadzie czerwcowym i zobaczymy, ile zawiązków udało nam się utrzymać i jakie są jakości.
Także
Zobaczymy, czy będziesz zadowolony z moich rozwiązań.
dzięki, to do zobaczenia.
No, na razie.